Wszystkich Świętych to radosne święto, podczas którego przypominamy sobie, że świętość jest dla każdego, nawet dla najmłodszych.
Jestem świętą Agnieszką Rzymianką. Święta Agnieszka Rzymianka była młodą, szlachetnie urodzoną Rzymianką.
Jestem świętą Hiacyntą Marto. Święta Hiacynta Marto jest wizjonerką Fatimy.
Nazywam się Stanisława Ulma, mam 8 lat i mieszkam z moją rodziną w Markowej, koło Łańcuta, a to moi rodzice, tata Józef i mama Wiktoria, która ma w brzuchu małą dzidzię.
Święta Maria Goretti urodziła się w 1890 roku.
Jak mocno serce biło mi, gdy po raz pierwszy ujrzał obraz Twój. Spragniona łask miłości Twej, wołam: Matko, wysłuchaj mnie.
Dyplom za zajęcie pierwszego miejsca podczas Balu Świętych otrzymuje, a nawet otrzymują, bo mamy dwa pierwsze miejsca, Anastazja Procek i Alicja Kozłowska.